Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test dwóch smartfonów od Oppo. Oppo A siedemdziesiąt cztery, Oppo A pięćdziesiąt cztery pięć G. W Oppo A pięćdziesiąt cztery pięć G Snapdragon czterysta osiemdziesiąt cztery giga ramu. W przypadku smartfona Oppo A siedemdziesiąt cztery Snapdragon sześćset sześćdziesiąt dwa cztery giga ramu. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest lepszy, szybszy, który lepiej odpala aplikację, który lepiej pozostawia je w pamięci RAM, więc lecimy, testujemy, jak to zwykle u mnie. Pierwsze co, Allegro. pięćdziesiąt cztery, pięć G. AliExpress. Tak samo. Co widać? Ceneo. Tak samo. Galerie. pięćdziesiąt cztery. H B O Go. No tu się nie zalogowałem, tu chyba jestem lognięty. No, trudno. Mniejsza o to. Ipla. Nie mam paszportu Polsatu. No teoretycznie chyba siedemdziesiąt cztery. Jak dojadę... Falstart. Jeszcze raz. Jak dojadę kropka p l. Ten tutaj. Chyba że nie wyczyściłem, ale dobra. To już zobaczycie na filmie. No, tu znowu pięćdziesiąt cztery szybsza. Player kropka p l. Kto tu wygra? Widać. Ten po lewej. O L X. Tym razem siedem cztery. Troszkę szybciej. Pyszne kropka p l. Dlatego. Następnie mamy Glovo. Podobnie. pięćdziesiąt cztery szybsza. No, tu coś męczy. Przy okazji możecie zobaczyć jasność na maksa w obu smartfonach. siedem cztery ma trochę jaśniejszy ekran, ale niestety, jak widać, wolniejszy procesor. Tu znowu szybciej z tej strony. Więc coś kosztem czegoś. Dziwnie to zrobili moim zdaniem. Jest jeszcze wersja siedemdziesiąt cztery pięć G. Ona tam trochę lepiej wypada niż ta wersja bez pięć G, więc no, lepiej chyba brać wersję z pięć G. Tutaj pięćdziesiąt cztery. TripAdvisor. No i coś marudził. Dobra, trudno. Nie będę powtarzał. Twitter. pięć cztery. Uber.
Podobnie. Wykop. O, już widzicie, ten już coś tak. Znowu pięćdziesiąt cztery szybsze pięć G, czyli ten po lewej i ostatnie. O, tutaj w YouTubie to samo. Dobra. Sprawdzamy RAM. W ogóle jest cztery giga RAMu i... O, co ten... No jaj, ten już, ten już nie daje rady. No. Ale na razie nic w tej pamięci nie widzimy. Lipa straszna. Mam wrażenie, że zeszłoroczna od Oppo seria A była trochę lepsza. No, pod względem zarządzania pamięcią RAM oba smartfony no są no, no, no słabo, patrzcie, co tu się dzieje. Nic tu w ogóle w tej pamięci nie zostaje. Dodam tylko, że smartfony jak zawsze w speed testach są w domyślnych ustawieniach. Ja tu nic nie grzebię, nie kombinuję, co najwyżej jasność dam sobie na maksa, abyście mogli coś zobaczyć lepiej. Sorry, no to no, no, no przekór. Czyli teraz tu, a tu to. No praktycznie festiwal ubijania. Fakt, że w jednym z nich można dodać jeszcze wirtualny RAM, czyli V RAM taki, no nie wiem, jak to nazwać, no RAM. Halo, kolego. Jej, ten już w ogóle wisi. Masakra. Dobra. Tak to wygląda. Coś Asphalt Xtreme zniknął ze sklepu, dlatego już muszę coś dodać nowego, ale tu już Was pytałem, to nas niedługo w kolejnym speed testach jakiś nowy tytuł wpadnie. Ale zobaczmy teraz gry. Asphalt dziewięć. Jak to tutaj wypada, jak to wygląda w przypadku tego tytułu. Kto szybszy? Trzeba przyznać oczywiście, że oba smartfony nie są za szybkie, ale może któryś będzie troszkę szybszy. pięć G wersja, czyli pięćdziesiąt cztery pięć G. Trochę nam wyje, więc ją trochę ściszymy. Dobra, przechodzimy do kolejnego tytułu. Asphalt osiem. No cóż, ten coś jeszcze sobie w ogóle dociąga, sorry. To nie czekamy. To bez sensu. Temple Run dwa. Co jest? Nie dotknąłem, czy on coś nie ogarnia? Dobra, jeszcze raz. Temple Run dwa. No, coś nie, do, nie, nie skumał, że go o coś proszę. Dobra, w obu konfig się odpala. To częsta sprawa. Jak dość długo gra nie była odpalona, no ale już widzimy, kto jest szybszy.
No i ciach, no thanks. No nie, tu już, tu już trochę. Wiecie co, ja sobie, żeby on tam w tle tego asfalta, co on coś w ogóle robi z nim? Wyrzucę go z pamięci. No, będzie o jeden tytuł w pamięci miał mniej, ten w sumie też tutaj, żeby było sprawiedliwie, ale wiecie, żeby się tam nie ściągało w tle. Subway Surfers. No, czekamy, czekamy. No i szybszy jest A pięćdziesiąt cztery pięć G. Dead Trigger dwa. Zresztą ogólnie takie moje wnioski ostatnie odnośnie właśnie średniaków to ten rok pandemiczny poprzedni, ten dwa tysiące, no daje to w kość, widzicie w elektronice. Na przykład macie siedemdziesiąt cztery ze starym Snapdragonem sześćset sześćdziesiąt dwa. Niektóre ekrany są dziwne, tak jakby sprzed paru lat. Kąty widzenia mają słabe. No, producenci muszą coś wypuścić na rynek, aby coś było nowego. Ale działa to jak działa, więc jak na razie wśród średniaków to czy to w Motce, czy w Samsungu, czy w Oppo, nic ciekawego nie dojrzałem. Mam tu jeszcze przed sobą Nokię, mam nowego Realme, tego Nazar czy Nizer, czy coś takiego. Jest Mi dziewięć, e, Mi dziesięć, Mi jedenaście Lite, Xperia dziesięć trzy. No cóż, popatrzymy, co, co będzie warte w ogóle uwagi w tym roku wśród średniaków. No dobra, tu znowu oczywiście wygrał Oppo A pięćdziesiąt cztery. Tu już się odpaliło, tylko jest tryliard powiadomień. Nie lubię P U B G, może w ogóle wywalę stąd, bo irytuje mnie, ale może niech jeszcze będzie. Dobra, i teraz szybko co w ramie. Asphalt dziewięć widzimy, że już nie ma. Ósmego wywaliłem. Temple Run dwa też w obu poza ramem. Subway Surfers jak widać. Dead Trigger dwa nie ma. Tragedia po prostu. Nic nie ma w ramie, no te telefony nie wiem, jakby tej pamięci nie miały. Android żre, a cztery giga no nie. Przed chwilą był P U B G odpalany na obu, nie ma tego w pamięci. No cóż, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. No. Ten trochę szybszy, ten ma trochę lepszy ekran. Ten ma szybszy procesor, jak już powiedziałem. No, ramu praktycznie nie ma w tych dwóch smartfonach, jakby no po prostu wszystko jest poza nim, więc no cóż, tyle. Odnośnie jednego i drugiego speed testy porównania macie tutaj dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!